Alert, alert, odpalamy protokół. Ślub roku, miłość w czasach Instagrama. Po miesiącach dramatów, skandali i publicznych wojen w polskim showbiznesie w końcu stało się coś e, miłego, coś pięknego, coś, co przywraca wiarę w miłość. No, prawie. Na celowniku dwie królowe polskiego Instagrama, uczestniczki Top Model, jedne z najpopularniejszych influencerek w kraju, Karolina Way of Blonde Brzuszyńska i Agnieszka Skrzeczkowska. Ta piękna, uwielbiana przez fanów para po latach związku w końcu powiedziała sobie tak. I zrobiły to, a jakże, w wielkim stylu. Gdzie? Oczywiście nie w jakimś nudnym polskim urzędzie stanu cywilnego. O nie! One, <laughs> jak na prawdziwe światowe influencerki przystało, wzięły ślub w przepięknej, słonecznej, malowniczej Italii. Zobaczcie na te zdjęcia. To jest definicja perfekcji. Mamy piękną włoską willę, mamy słońce, mamy gości ubranych na biało i mamy dwie zjawiskowe panny młode w przepięknych sukniach. To wygląda jak kadr z filmu romantycznego, jak sesja okładkowa dla Vogue. To jest tak idealne, tak perfekcyjnie wyreżyserowane i tak pięknie sfotografowane, że aż mm, trochę podejrzane. My w Alercie Celebryckim, jako cynicy z zawodu, natychmiast zadajemy sobie pytanie, czy to był prawdziwy ślub, czy może jednak plan zdjęciowy do nowej kampanii reklamowej? <laughs> Oczywiście żartujemy, ale trzeba przyznać, że ten ślub to jest absolutne mistrzostwo w tworzeniu kontentu. Każde zdjęcie jest idealne, każdy kadr jest przemyślany, każdy uśmiech jest perfekcyjny. To nie jest tylko ceremonia, to jest potężna medialna produkcja. Ale w tej całej idealnej historii jest jeszcze jeden mały, kontrowersyjny szczegół. Chodzi o nazwisko. Jakie nazwisko będą nosić po ślubie? Okazuje się, że żadnego. A raczej każda z nich zostanie przy swoim. Co za piękny, nowoczesny, feministyczny manifest. W świecie, w którym wciąż toczy się debata o nazwiskach, one po prostu z klasą i pewnością siebie pokazały, że nie muszą niczego zmieniać. My w Alercie Celebryckim jesteśmy pod ogromnym wrażeniem. Cała ta uroczystość to jest po prostu majstersztyk. Jest piękna, jest wzruszająca, jest medialna, a do tego jeszcze z nowoczesnym, postępowym przesłaniem. Czego chcieć więcej?
A tak na serio? Po prostu z całego serca gratulujemy i życzymy wszystkiego najlepszego na nowej drodze życia, bo nawet my, cyniczne hieny, czasem bardzo, bardzo rzadko, ale jednak potrafimy się po ludzku wzruszyć. Co myślicie o tym ślubie? To najpiękniejsza ceremonia roku? Czekamy na wasze pełne miłości komentarze. I subskrybujcie, bo już za chwilę wracamy do starych, dobrych dramatów i skandali.